Cześć kochani, z tej strony Zuzanna Wojcik. Witam Was serdecznie na moim kanale o urodzie, kosmetykach i pielęgnacji skóry. Dzisiaj porozmawiamy o wszystkim, co sprawia, że czujemy się piękne i zadbane. Od najnowszych trendów w kosmetologii po sprawdzone metody pielęgnacji twarzy. Jeśli interesują Was wskazówki dotyczące pielęgnacji skóry, nowinki kosmetyczne i recenzje produktów, koniecznie zasubskrybujcie mój kanał, aby być na bieżąco z każdym nowym filmem. A teraz przejdźmy do tematu dzisiejszego odcinka.
Jeśli to czytasz, to zastanawiasz się, czy warto iść do psychologa? Czy tak naprawdę warto iść do psychologa? Psycholog to osoba posiadająca odpowiednie wykształcenie i wiedzę na temat psychiki człowieka, która może Ci pomóc w samorozwoju i lepszym poznaniu siebie. Często przed pójściem do psychologa blokują nas myśli o tym, że będziemy musieli odkryć się przed obcą nam osobą. Niejednokrotnie jest to strach przed opinią innych czy ukrywanie przed sobą tego, że potrzebujemy pomocy specjalisty. Często jako reakcja obronna organizmu pojawia się atak, bagatelizowanie problemów czy też stosowanie wymówek. Psychologa obowiązuje tajemnica zawodowa, więc nie musisz obawiać się tego, że psycholog ujawni twoje tajemnice. Kim jest psycholog? Psycholog jest osobą, która ukończyła pięcioletnie studia magisterskie na kierunku psychologia. Musi cały czas pogłębiać swoją wiedzę. Odbyła do 900 godzin praktyk zawodowych. Jeśli jest psychoterapeutą, to po ukończeniu pięcioletnich studiów magisterskich, odbywa dodatkowo przygotowanie do zawodu psychoterapeuty oraz studia podyplomowe, które trwa około 4 lat. W trakcie przygotowania do zawodu, psychoterapeuta musi przejść własną psychoterapię. Wybranie odpowiedniego psychologa, z którym będziemy w stanie pracować nad sobą, może być trudne. Możemy uważać, że jesteśmy w stanie sami poradzić sobie z problemami. Czasem jednak pójście do psychologa jest jedynym słusznym wyborem. Psycholog nie zajmuje się tylko problemami, ale również pomaga w naszym samorozwoju. Czym zajmuje się psycholog? Psycholog zajmuje się stawianiem diagnozy i leczeniem psychologicznym z wykorzystaniem wybranego nurtu NP, teorii poznawczo-behawioralnej. Pracuje z klientem nad poprawą jego zdrowia psychicznego i wprowadzaniem korzystnych nawyków. Psycholog może pomóc Ci rozjaśnić wiele spraw związanych ze swoim życiem, takie jak praca, relacje z innymi, wychowanie dzieci, szkoła, pozbycie się nałogów, uwolnienie się od traumy, lepsze poznanie siebie, leczenie depresji, trudności w radzeniu sobie ze stresem, rozwiązywanie problemów, poczucie zagubienia w trudnych sytuacjach, uzyskanie odpowiedzi na pytania lub rozwianie wątpliwości. Więc, czy warto iść do psychologa? Odpowiedz sobie na poniższe pytania. 1. Z jakiego powodu chcesz iść do psychologa? 2. Jakich i jak szybkich rezultatów oczekujesz?
3. Czy jesteś gotów pójść na odpłatną wizytę? Jeśli odpowiedź brzmi, tak i chcesz, 1. Poprawić jakość swojego życia. 2. Rozwiązać dotychczasowe problemy. 3. Zacząć się w końcu rozwijać. To spróbuj umówić się na wizytę u psychologa. Niczego nie ryzykujesz, prócz opłaty za konsultację z psychologiem. Gdzie można umówić się do psychologa w Nowym Sączu? Jako że autor tekstu pochodzi z Nowego Sącza, a treść zawarta na stronie jest jego opinią, to poniższe propozycje mogą być subiektywne. Lista miejsc, gdzie znajdziesz psychologa w Nowym Sączu: Instytut Diagnostyki, Opiniodawstwa i Pomocy Psychologicznej w Nowym Sączu. Zobacz, jak dojechać, kiedy iść do psychologa. Nadal zastanawiasz się, kiedy warto iść do psychologa? Skorzystanie z pomocy psychologa powinno wychodzić z twojej inicjatywy. Wciąż szukasz celu w życiu? Łatwo się poddajesz? Czujesz, że masz słomiany zapał? Zdarza ci się przejmować opinią innych? Czasem brakuje ci sensu w życiu? Zastanawiasz się, jak poprawić swoją sytuację finansową lub rozmyślasz, jak być szczęśliwszym? Wciąż zastanawiasz się, jak zacząć w końcu działać i poprawić jakość swojego życia? Jeśli stawiasz pytania, to poszukujesz odpowiedzi. Jeśli jednak odpowiadasz zdaniem, to nie szukasz żadnych możliwości. Stawianie pytań je otwiera. Jeśli szukasz odpowiedzi, to możesz ją znaleźć, obserwując swojego idola, czy autorytet w jakiejś dziedzinie twojego życia. Możesz nie wiedzieć, jaki zawód chcesz wykonywać, czy chcesz być ze swoją drugą połówką, czy nie, lub czuć się po prostu samotnym w życiu. W takim przypadku warto iść do psychologa. Nie chcesz iść do psychologa? Zobacz inne rozwiązania zamiast iść do psychologa, możesz zacząć od innych rzeczy. NP. 1. Medytacja. 2. Zmiana diety. 3. Pójście na siłownię. 4. Poznanie nowych ludzi. 5. Poczytaj książkę. 6. Poszukaj artykułów naukowych w internecie. 7. Znajdź wartościowe kanały YouTube. 8. Zacznij zmieniać swoje życie. 9. Zrób rachunek sumienia. 10. Zacznij od tego, co powinieneś zrobić, by być szczęśliwszym. Jakie kanały psychologiczne warto oglądać na YouTube? Przeciętny człowiek, zobacz kanał Nie wiem, ale się dowiem. Zobacz kanał Człowiek Absurdalny. Zobacz kanał Każdy jest kowalem swojego losu. Żeby być bardziej szczęśliwym, włóż w swoje życie trochę więcej dynamiki.